Wigry Suwałki w pierwszej lidze. Witamy w Orange Sport i cieszymy się, że ten region Polski też u nas się pojawi. No i oczekujemy od tego, że Wigry swoją grą przypadną do gustu naszym widzom. Już w pierwszej kolejce zapraszamy przed telewizory w niedzielę. No, takie derbowe spotkanie, myślę szczególnie tutaj ważne dla trenera Zbigniewa Kaczmarka, czyli mecz ze Stomilem Olsztyn. Jeśli chodzi o pierwszą ligę w Orange Sport, to tak naprawdę zaczynamy już we wtorek, kiedy będziemy mieli prawie dwugodzinny program zapraszający na pierwszą ligę. Tam między innymi reportaż dość obszerny o tym, jak do ligi przygotowywały się Wigry Suwałki. Natomiast pierwsza liga w Orange Sport to przede wszystkim weekendy, a więc transmisje w sobotę o 14:45, a także w niedzielę o godzinie 12:30. To są takie nasze pory meczów weekendowych pierwszoligowych. Przy czym zawsze w niedzielę zapraszamy Państwa od 11:45. Będą skróty wszystkich meczów rozgrywanych w piątek i w sobotę, analizy, wywiady, łączenia, także sporo, sporo tej pierwszej ligi. No i w niedzielę i w sobotę na naszych antenach podczas serwisów informacyjnych także bramki, rozmowy z meczów pierwszoligowych, a taka pigułka to poniedziałek 23, kiedy jest program Pierwsza Liga Raport i tam skróty wszystkich meczów pierwszej ligi, także myślę, że kibice w Suwałkach będą zadowoleni i będą mogli piłkarzy Wigier oglądać w Orange Sport, a myślę, że to jest też dobra reklama i dla miasta, i dla sponsorów klubu, i dla samych piłkarzy, okazja do wypromowania się, bo widać, jak wielu piłkarzy tego lata, także trenerów, przeszło z pierwszej ligi do ekstraklasy, także jest to dobre okno wystawowe. Ja tylko powiem, że zdarzają się mecze, które ogląda ponad 100 tysięcy ludzi. Jeden mecz na antenie Orange Sport to jest na poziomie niektórych meczów także ekstraklasy, także naprawdę warto się przez to nasze okno wystawowe pokazać.